Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszej serii z Imperium Perskiego. W poprzednim odcinku mieliśmy wielkie wojny z Imperium Osmańskim oraz Mamelukiem i z Transoksjaną. Odbiliśmy terytorium do Khorasanu. W dzisiejszym odcinku będzie bardzo podobnie, będziemy dalej toczyć wojnę, będziemy rośli, ponieważ mamy taką koalicję potencjalną na mnie i przyznam szczerze, że mnie to martwi, nie podoba mi się to. I teraz trzeba bardzo pilnować, powiem wam, pokojów z tymi państwami, <laughs> no bo będzie trzeba, no, toczyć wojnę. O, widzę, że dostaję kolejne claimy. O Boże drogi, na całego Mameluka claimy. Jezu! Cudownie, cudownie. Ale do rzeczy. Potrzebujemy... O, co to? Musimy nawrócić 10 krajów na mój... Nierealne. A jakbym nawrócił... Zaliczy? O, zalicza się. Świetnie, tak to zrobię. O. 92%. Spłacimy debet. Dobra, uff. Co? To było bliskie. To było bardzo bliskie. Możemy korować wszystkiego. Dobra, musimy sobie dać teraz trochę wytchnienia, stłumienie buntów. Będziemy atakować... Kiedy ja mam pokój, koniec trusa z Osmanem? Za 9 lat. Będziemy ich atakować. Chociaż, czy ja mam sens atakować Osmana? Mam, bo ja mam claimy na... Mam claimy na... <clears throat> Nie, nie będziesz moją monarchią. Mam claimy na Anatolię. Musimy tu zbudować rampartsy. I teraz co to są rampartsy? To jest chyba jakaś manufakturka. O, tak, dokładnie. I ją trzeba zbudować gdzieś tu. Dobra, no to my ją zbudujemy za pożyczki. Weźmiemy sobie tańsze. Aha, muszę mieć militarną technologię czwartą. Dobra, nie było tematu. Przebuduję manufakturę, żeby więcej zarabiać. Trzeba potłumić bunty. Oni chcą, żebym ja podbił na subjecta Baluchistan. Dobra. Nie ma problemu. No dobra, wypowiemy sobie taką krótką wojenkę. Zobaczcie, kogo my tu mamy. Powstało jakieś państewko. Poczekamy, aż Noga zdejmie gwarancję i wtedy je zaatakujemy. Tutaj też poczekamy, aż Czagatajowie zdejmą im gwarancję i też zaatakujemy. Darmowe prowincje. Czemuż by nie? Wymaksowaliśmy ideę, kolejne możemy sobie w ten sposób wziąć lepsze technologie. Znaczy, możemy wziąć polityki. No i dobra. Pora wyruszyć, by zatopić im flotę. Uciekają tchórze. Nie, daleko nie uciekną. Zawieram pokój z Baszrą. Wystawię ją na podbój Timura. Przepraszam, Hormuzu. Timur już nie istnieje. O, i wypowiem wojnę temu państwu też. Czemuż by nie.
Wypowiadamy wojnę temu państewku. Musimy je podbić całe. No widzę, że kolejni buntownicy mi wybuchli. No to spoko, stłumimy. Tutaj widzę, że Gujarat będzie mi coś szturmował. Nie da rady tego zdobyć, nie pozwolę mu. O, możemy wziąć lepszą technologię militarną. Biorę. Biorę, bo dostaniemy innowacyjność, a mi innowacyjność się przyda. Ile mam tej innowacyjności? 30. Elegancki wynik. <clears throat> Elegancki wynik. Proszę, Gujarat już przegrał. Możemy go zadłużyć. Damy claimy. Proszę. Pokój. I Baluchistan może zostać moim wasalem. No, widzę, że koalicja rośnie, ale no to poczekamy z tym Baluchistanem jeszcze chwilę. O, nowy aspekt wiary, jeszcze jeden. To weźmiemy sobie Improve Relation, tak żeby mi szybciej spadała agresywna ekspansja. Możemy wziąć też politykę nową. Weźmiemy sobie boost do galer. Przynajmniej na razie, potem to zmienię. <clears throat> Na razie, bo będę się bił z Hormuzem w cieśninach. O, Siege Ability, świetnie. Mogę wypowiedzieć wojnę za to temu państwu. Tak, żeby całkowicie podporządkować sobie Persję. I mogę zacząć potem zjadać Khorasan. Tak zrobię. Powiem wojnę o Hormuz. Widzicie, mam 4 wojny, więc walczymy naprawdę na poważnie. Proszę bardzo, Khorasan został moim wasalem. Zgodnie z życzeniem moich stanów. Na początek pójdziemy sobie zawrzeć pokój z Mamelukiem. To oddamy Khorasanowi w sumie. Khorasan, Khorasan, Khorasan. Proszę. Niech on to zdobywa, nie ja. Się nie będę męczył z takimi prowincjami. <clears throat> Proszę. Kraj upadł. Dziękuję. Korujemy. Teraz musimy zdobyć tutaj cieśninę, żeby wejść sobie na tą prowincję, żeby mi wasale oblegali, albo żebym ja oblegał, nie wiem. To zależy. Proszę bardzo. Tłumimy bunty. No tu widzę niestety bardzo dużo armia się nazbierała, ale spoko. Nie mają z nami szans. Patrzcie, tchórze, uciekają. Oho, 31 tysięcy kontra 21. Rozgromione.
Nawet bym się nie spodziewał, że to... O, możemy wziąć kolejny government. Biorę. No pewnie. Na 10 lat punkty? Jasne. O, i możemy wziąć pierwsze rozwinięcie z ery reformacji. Weźmiemy sobie War Score oraz inne religie. I weźmiemy sobie w sumie, zaczniemy złotą erę. Z Afganistanem zawrę biały pokój. O, wykonałem misję. Jaką? Proszę. Muslim Integration. Musimy skończyć 3 agendy from Mobedes. Dostałem jakiś nowy przywilej. O, możemy na razie wziąć ten przywilej. Nie taki zły nawet. Możemy rozpocząć budowę siatki szpiegowskiej na Osmana, ponieważ zaraz będę toczył z nim wojnę. Z kim mam sojusz? Z Transoksjaną, z Afganistanem. Z nikim ważnym. O, jeszcze 5% profesjonalizmu zdobyliśmy za zdobycie. Proszę bardzo. I możemy teraz przestać i zawrzemy pokój. Od Mameluka biorę jedynie pieniądze, nic więcej nie potrzebuję. Zaatakujemy go za lat 8. Spłacę w sumie sobie pożyczki. Zobaczcie, zrobiłem tyle golda, że jestem już takim bogatym imperium. Możemy sobie wziąć lepszą technologię z wyprzedzeniem, a co? Kolejne idee, w jakie pójdziemy, to humanistyczne, to wam gwarantuję, ponieważ nie chcę mieć buntów w tym państwie. O, misję jakąś wykonałem. +1 misjonarz? Kozak! I nie mów. O, możemy nawracać prowincję, pewnie. Czemu nie? Nawracaj to. Jasne. Trzeba się szykować, ponieważ za chwilę wypowiadamy wojnę Ottomanowi, dokładnie za niecałe 3 lata. No, ponad 3 lata. <clears throat> Nie, że niecałe. O, tu zatopimy sobie flotę Hormuzu, żeby już nas nie denerwowała. Proszę. Taki bierzemy pokój od Hormuzu. Tylko pytanie, czy na pewno. Możemy jeszcze chwilę poczekać, albo w sumie nie, bo będziemy chcieli, bo ja chcę anektować wasala. Ile to potrwa? 5 lat. Nawet nie tak długo. O, możemy sprzedać ziemię za 2000. Głupi by nie skorzystał. Tyle pieniędzy. A możemy ulepszać centra, żeby mieli lepszy dochód z handlu. I kolejne korowanko. Tylko widzę, że moi wasale są nielojalni, dlatego ja sobie wezmę taki przywilej, nazywa się Strong Duchess. Już są lojalni. W sumie mógłbym sobie wziąć też to. Ale to zaraz, jak im poobniżam trochę. Oj, zaczęła się koalicja. Nie zauważyłem. Może bym zawarł z kimś sojusz? Ktoś by chciał? Bachmanis by chciał.
No nic, koalicja jest, ale nic na to nie poradzę i tak ją ściśniemy. I myślę nad tym, żeby zrobić kolejną armię, więc zrekrutuję sobie po 10 tych. Zedukuję sobie 4 te kawalerie. I całości dopełnimy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 8 artylerii. A to w sumie jeszcze dwie te piechoty. Raz, dwa, trzy, a nawet cztery, dobra. 4 te piechoty, świetnie. Widzę, że mamy kolejną reformę, więc sobie ją weźmiemy. A to są, widzę, standardowe reformy. Możemy sobie wziąć w sumie... No, nie wiem co. O, Improve Relation, tak żeby nam szybciej spadała agresywna ekspansja. Z jaką prędkością spada? Jest to napisane? 2,8. Nie za dużo, ale jest git. Widzę, że moi wasale stają się lojalni, ale z tym wasalem mam słabą opinię. Spoko, poprawimy. Mogę wykonać kolejną misję. Proszę, proszę, kogo my tu mamy? Uuu. Patrzcie, możemy wziąć jeszcze przywilej na dyscyplinę. Biorę. Ile ja mam dyscypliny? Boże, 117. 117 dyscypliny. A najlepsze jest to, że jak tutaj rozwinę ten monument, co w sumie zaraz zrobię, pobiorę pożyczki. Nie, nie będę demandował hajsu. Hajs jest mój. Spadać. O, pięknie rozbudujemy ten monument za manpower, bo manpowera i tak nie przepalam. A mnie na razie. Zobaczcie, jak pięknie rozrasta się moja religia. Wszystko pięknie nawracane. Zrobimy tak, te dwie armie. Czy ta jedna armia, myślę, że sobie poradzi z nimi. Te trzy pójdą na Osmana. W sumie przydałby mi się jeszcze jeden fort, więc sobie go zbuduję tutaj przed tą wojną. I tu by mi się przydał jeszcze jeden, tak żeby mi nic nie przechodziło do kraju. O, tu widzę w ogóle wybuchli buntownicy, czemu ja ich nie widziałem. No i okręty by się przydało naprawić. No, sporo rzeczy zapominam, widzę w tej grze. O, mógłbym też wziąć na chwilę tego doradcę, ale to byłoby dużo lepsze, bo jeszcze szybciej dzięki temu anektuję Korosan. No i moja Persja kontroluje całkiem niezłe terytorium. Mamy ten Baluchistan jako naszego wasala. O, koniec trusu z Osmanem. Wypowiadamy mu wojnę. Go.
A zobaczcie, oni idą tutaj. Idźcie na fort. Śmiało. Stoczmy wojnę na forcie. Dawajcie, no śmiało. O, zobaczcie, debile idą. Poszły na ten fort. No śmiało. Oj, nie tak. Idziemy naokoło. Nie chcemy się wbijać od niego od północy. Po co, jak możemy uderzyć od południa bez rzeki? I proszę bardzo. Starcie z Osmanem. Kontynuujemy oblężenie. Oho, mam problem, wbiłem się w 55. A nie, jednak nie. O, Nogaj widzę dołączył do koalicji. Zrywamy od ciebie wszystko. Daj mi pieniążki, dziękuję. Jesteś takim małym państewkiem nic nieznaczącym. Aha, 55 tysięcy Osmanów poszło na moje wojska. No trudno. Te 12 tysięcy niech idzie na Transoksjanę, te 25 pójdzie na Afganistan. Pytanie, czy będę mógł tu przejść na Konstantynopol. Nie mogę, zablokowali. No, stabilność mi spadła, spoko, odkupię. Znaczy, wezmę sobie znowu. Aha, widzę, że mi zajęli Wargola, znaczy oblegają Wargola. I teraz uwaga. Czy my tą bitwę wygramy? Próbujemy. Starcie wygrane. Wiecie co? Mam dość tych buntowników, więc ja sobie zrekrutuję nową armię, taką po 20 tysięcy, ale zwykłej piechoty. I ona mi będzie tłumić bunty, będzie chodzić po całej Persji i tłumić bunty. Będzie dużo lepsze niż taka ciągła walka. O, on chce zapłacić 4 golda za tę instytucję, nie ma problemu. Bitwa z Tunisem. Armia zdziesiątkowana. Teraz zobaczcie. Ustawiamy sobie 20 tysięcy i niech oni mi tłumią bunty. Dostaniecie generała, śmiało. No to fajny przywilej, dający mi 5% morali. Wezmę, czemu nie? Trzeba by z tą armię zniszczyć. Aha, widzę, że punkty administracji na maksa. No trudno, weźmiemy sobie za dodatkowe punkty. Wy tak nie musicie robić i nawet bym tak nie polecał do końca, no ale ja już nie mam co robić z tymi punktami, więc to biorę.
Oha, widzę, że Turcja odbiła mi Ankarę. Bardzo ciekawe. Oni sobie jeszcze nie zdają sprawy z tego, co zrobili. Ile moja armia ma dyscypliny? 119. Mój Boże. Pierwsza z armii Osmana zdziesiątkowana. Aha, ale widzę, że Tunezja mi tutaj... Przepraszam, Tunis mi tutaj przeszkadza. W sumie to nie zerwę ci sojuszu z Osmanem. Tylko cię zadłużę Afganistanie. Dziękuję za te dwie prowincje. Dobra, i teraz poproszę tę armię, żeby jak najszybciej wracała. A te dwie armie poproszę tutaj. Że będziemy próbować toczyć tą bitwę. Potężna armia Osmana rozgromiona. Malwa wychodzi z koalicji, Kazań wyszedł z koalicji. Proszę bardzo, koalicja się rozpada. Boją się. Po tej wielkiej bitwie już nikt nie chce ze mną toczyć wojen. Wiedzą, że już jestem za silny. No zobaczcie, taki był trudny początek. Zachęcam, jeśli ktoś jest nowy, obejrzyjcie całą serię. Będę dawał linki do poprzednich odcinków. Będziecie mieli link do playlisty. I tam będą po prostu wszystkie moje odcinki, których serdecznie was zachęcam, żebyście obejrzeli. Weźmiemy też lepszą technologię 5 lat wcześniej. Polska mnie wzywa do wojny z Osmanem. A proszę, ja walczę z Osmanem, więc czemu nie? Zobaczcie, 25 tysięcy kontra 47. Kto wygra? Proszę, mamy misję Secure Khorasan. I dostaliśmy claimy na Delhi. Możemy iść zdobyć północne Indie. I to zrobimy. Prawdopodobnie w kolejnym odcinku. Dlatego ja wtedy zerwę sojusz z Delhi, bo będę się przygotowywał do inwazji. Czy Tunis zechce pokój? Proszę bardzo, zechce. Oczywiście, że tak. Tą armię najemniczą myślę, że mogę skasować. To jest malutka armia, nie przyda mi się. Wow, dostaliśmy jakiegoś nowego super era. A mój władca ma 66 lat i taki super następca wejdzie na... Ja nie mogę, ta Persja jest OP. Ta Persja jest bardzo OP. Sojusz z Mamelukiem się skończył, więc musimy go zaatakować. Nie mamy wyjścia. O stolicę. Nie mam wyjścia, muszę go zaatakować. O, tutaj 19 tysięcy Osmana stoi, spróbujemy je zniszczyć.
Jeszcze jedno rozwinięcie zery. Proszę bardzo, weźmiemy sobie... W sumie możemy wziąć instytucję. Nie biorę na razie development, bo i tak nie dewuję prowincji, więc po co mi development? Na razie nie jest mi to potrzebne. O, proszę bardzo, wojna z Mamelukiem. Armie są niszczone po prostu jak chcę. To będzie koniec Imperium Osmańskiego, ja wam to gwarantuję. Oni tego nie przetrwają, nie przetrwają i mnie, i Polski. Niestety odbili mi Ankarę. Wszystko jasne, moje armie za wolno odbijają. Ja wiem, co chcę zrobić. Ja chcę zrobić claima koniecznie na Cypr. No, Aleksandria upadła. To teraz w sumie masz zadanie. Masz zdobyć cały Egipt. Oni niech sobie tak zdobywa, a ja tutaj sobie tymczasem powalczę z Imperium Osmańskim. Kolejna piękna armia Imperium Osmańskiego upada. Widzę, że tu trzeba pomóc trochę kolegom moim. O, Nogaj wyszedł z koalicji, Nogaj też się boi. No, czemu się boicie? O, bo Korosan zaanektowałem. Gdzie są jego armie? Co to za armia? No spoko, przerobię ją na coś. Na tą moją fajną. A w Szwecji wybuchło Dacke War, to jest taki słaba katastrofa u nich. Proszę. Kolejna armia rozgromiona. Tutaj poczekam. A bo to najemnikami walczę. Przecież to jest moja słabsza armia. Spróbujmy zdobyć tę armię, zobaczymy, gdzie one pójdą i spróbujemy je rozbić. Oblegaj to. Świetnie. No a ty na co czekasz? Oblegaj to. Zabij ich. No. Zobaczcie, co robi Osman. Masowo rekrutuje armię. No, poddasz się? Poddaj się, śmiało.
Robimy claim na Cypr. Tak, żeby móc resetować trusa z Mamelukiem. Widzę, że mi tu odbili. Chcę biały pokój tylko z wami. Czy ja tak dużo pragnę? Aha, widzę, że mi War Exhaustion bardzo rośnie. Widzę kolejny problem. Moje państwo staje się za duże, więc trzeba zacząć budować sądy. Kolejna piękna bitwa w wykonaniu moich wojsk. O, Polska zawarła pokój z Imperium Osmańskim. Świetnie. Świetnie. Co im zabraliście? Widzę, że Krym. Całkiem sporo. Ciastko z Krymem. Nie wiem jak wy, ja lubię. Proszę bardzo. Zabieramy taki kawał Imperium Osmańskiego. O, mamy war. Popsułem. Dostaliśmy claimy na całą Anatolię. Bożeż ty mój. Persja jest OP. Malakko, czy zdecydujemy się na pokój? Zdecydujemy się. Teraz ty. Weź no to poodbijaj. No i co, moi drodzy, czekamy teraz, aż skorują się prowincje, które zawrę pokój z Mamelukiem. No, Osman jest zadłużony na 4000, widzę. Nie wyciągnie się z tego. To jest koniec. Upadek Osmana. Damaszek zdobyliście, jak wam nie wstyd. Teraz, a co trzeba zrobić, żeby wykonać tę misję? Nie mogę mieć pożyczek? Inflacja mniejsza. No proszę. Elegancko. Patrzcie, ile misji teraz mogę wykonać. O, i możemy sobie wziąć fajnych tych. Możemy kontynuować budowę sądów. Persja będzie bardzo praworządnym krajem. Gdybyśmy byli w Unii, odblokowaliby nam KPO. I zawieramy następujący pokój z Mamelukiem.
Wykonujemy jeszcze parę misji. Dobra, i na tym skończymy. Imperium Perskie po raz kolejny pokazało swoją dominację i zobaczcie, z tego małego Ardabila jesteśmy taką wielką Persją. Więc jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, zostawcie suba i zapraszam na kolejny odcinek, który ukaże się już niedługo. Dziękuję bardzo. Cześć!